Cześć, z tej strony Patryk. Patryk za kółkiem. Chciałbym rozpocząć serię filmów poświęconych motoryzacji w moim wydaniu. Niejednokrotnie będzie to jakieś druciarstwo, ale może kogoś to zainteresuje. Jak widzieliście w czołóweczce, posiadam Suzuki Samuraja i to z nim pewnie sporo przygód będzie związanych. Postanowiłem zmienić motor, bo jeden trzy jest już trochę wysłużony i zmęczony. Co z tego wyniknie, zobaczycie. Silnik został kupiony na wiosnę tego roku i będziemy tutaj z nim działać. Co będziemy z nim działać? No trzeba go rozebrać, zobaczyć, co kupiliśmy, bo to kupujemy kota w worku. Nawet jak kompresja pomierzona, to nie do końca wiadomo, co tam w środku piszczy. Zajrzałem nad kamerą inspekcyjną, obejrzeliśmy. Nie wygląda to źle, no ale jak już robić, to już robić, pobawić się od A do Z. Zdjąłem już kolektor z sądzy, kolektor wydechowy, silnik powiesiłem na wieszaku. A teraz pojedziemy, zdejmiemy pokrywę zaworów, zdejmiemy głowicę, zobaczymy, w jakim stanie tuleje, tłoki, pierścionki. Obrócimy silnik, zdejmiemy też miskę olejową, wyciągniemy wał, pomierzymy, by stwierdzić, czy trzeba robić szlif. Także zrobimy remoncik, jeśli to będzie konieczne, by cieszyć się jazdą już bezawaryjną. Także lecimy do mojego brata, tam jest większy garaż i wygodniej będzie nam te czynności wykonywać, bo w swoim garażu tego nie wykonam, bo okazało się, że brama garażowa nie pozwala mi, by wjechać samurajem do środka, gdy mam założony dach. Ponadto u brata mamy kanał, co też będzie na pewno pomocne przy przekładce silnika. No to co, szkoda gadać i lecimy. No proszę bardzo, jest pacjencik. Tak jak mówiłem, porozbierany. Tu trochę rupieci leży. Tak, mały pierdolnik taki mamy.
I będziemy zrzucać głowiczkę. No, o, trzeba się przebrać. Panie, po co ten kluczyk?
No i, no i nie pasuje, no.
To trzeba tym, przecinakiem.
O, tu.
To był bardzo dobry zakup. Wieszaczek na silnik, wiele razy już się przydał.
Nie umyłem. Nie.
No i jak ja teraz pomaluję, będzie mi pryszczyło. No, miałem na czerwono pokrywkę pomalować.
Ja, ja, ja ci zakon...
No, zakrętka siedemset dziesięć. Proszę bardzo, siedem jeden zero. Jak pasek? Będzie jeździł?
Pasek wygląda dobrze.
Ale tylko jakieś oznaczeń nie ma. Jakiś ten, no name.
To chińszczyzna, ale o, tłusty, nie? To jeszcze trzeba. Pasek nowy.
Oj, koszty, ludzie, no. A miał być, kurczę, tanio. Tania jazda miała być. O, pany, pokryweczka zdjęta, ale tu jakieś... Jakieś, panie, błoto. O, to, to, to. A co to za błoto, panie?
No ktoś bardzo regularnie zmieniał olej.
Olej.
O patrz, tu ci coś wystaje takiego coś, o.
Kurde, to trzeba będzie tym, diaksem.
Jak sem obciąć?
Mydełki nie widać. Ale chyba nie ma lipy. Jak panie, tłuko panewki? Uuu.
Ułoży się. Nie z takim luzem się jeździło.
Szmateczka. No, będziemy widzieć, czy, czy są zmarszczki mimiczne.
Podniosynka.
O, nie ostrzy coś, ale no widać są rysy. Bez tego nie widać w kamerce.
Ta pierwsza warstwa jeszcze jest ta.
Tutaj jakaś o taka, o, o po długości taka rycha.
Nie, ale to jest dobra panewka.
Tak, to nie jest gdzieś przytarta.
Nie, nic nie jest przytarte. Mogę pokazać od Volkswagena panewki, jak wyglądają zjechane.
Aha, nie błyszczy się, galanteria jest. Trzeba przezroczystą miskę założyć, żeby to ładnie wyglądało.
Takie drobne. Tutaj coś jest tylko. Czuć, czuć to pod paznokciem. Nagaru troszkę jest, ale niewiele. Ta panewka powinna gorzej wyglądać. Tutaj jest zjechana. I tu jest zjechana.
Tu, no.
No, środek nawet wygląda. O, to tam.
No to co jeszcze? Wacka pomierzymy, prawda? Później. Czy jest okrągły, czy jajko.
No bo to najważniejsze to wał pomierzyć. Tam panewka to tam.
Hmm.
Panewka to są żadne pieniądze. No, dla mnie to to lata. To jest jakieś pół milimetra luzu. W to i w cały, cały luz osiowy to jest pół milimetra. Tutaj jest troszeczkę mniejszy. Okropnie to wygląda.
Na osad taki.
Pompę też trzeba będzie rozebrać. Najwyżej wszystko trzeba będzie pomyć. Wszyściusieńko. Proszę pana, to...
Bez młota to nie robota. Precyzyjne narzędzie. Musi być.
O, ta wyostrzyła. Mhm.
Właśnie to. No tu jest trochę zjedzona. Ale tak to. Tak to niby dobrze wygląda. Jest jedynka. Poza tym, że wszystko jest czarne i brudne. Jest okropne.
Mhm. Można by żyłę to skrobać. O, tu też, bo tu, tu, tu było. Z syfkiem. Wiesz co, dobrze, że to był na wtrysku. To już odcinka tutaj była.
Mhm. No to to wygląda jeszcze. No.
Bo tak jak samurajki na gaźniku, to <laughs> ja Skaj w obrotomierzu.
Il... Ile gardziel pozwoli?
Tak, budziki się zamyka. Może być. Mhm.
Ależ to jest paskudne!
I do wiadra. Jak tam? Pierścionek dystansujący, tak? E. No może być chyba.
No, to ten jeden jest, a drugi gdzieś. I drugi... A, jest? A, on się tylko przesunął mi.
Jest.
Bo zadźwięczał jakoś tak dziwnie. Ten będzie gorszy. Bo na tego nie. A to dziwne, że ten jest gorszy. No tamten powinien być gorszy, bo jak wciskasz sprzęgło, to pchasz wał w tą stronę. A ten jest trochę gorszy.
Zrobimy całej okazałości.
A, korbotronik.
Tak. O, właśnie, korbotronik wypadł. A reszta zabawek tutaj. No, jedziemy. Nożyczkiem, proszę bardzo. Tak, myjka, myjka, proszę bardzo. Nożykowa. Tak się dzieje, gdy nie zmieniamy oliwy z oliwek, tylko... Ach, panie, szkoda kasy, tak? I później mamy takie kwiatki. O, proszę bardzo. I ładnie wałkujemy. Zyk.
Jest różnica jednej setki dosłownie, jak mierzę.
Blok puściutki został, pompę jeszcze zdjęliśmy. Na dzisiaj robotka zrobiona. Mam nadzieję, że nie zasnęliście na tym filmie. Mało trochę mówiłem. Stresik jakiś, może krępowanie się z nagrywaniem przy drugiej osobie, ale na pewno w kolejnych filmach będzie lepiej. A co w kolejnych filmach? No bierzemy się dalej za remont. Wyjdziemy z silnikiem na mycie, na szlifowanie, do burtłoków. Wał, jak widzieliście, ma dobre wymiary, więc nie będziemy go szlifować. Pójdą tylko nowe panewki. Głowica też do sprawdzenia, do planowania, do mycia. No i co? I później będziemy składać. Także do dzieła.